Cześć wszystkim, tutaj Jula.
Hej wszystkim, tu Pati.
Dzisiaj przychodzimy do Was z takim trochę haulem zakupowym i mamy tutaj
Dodatki. Dodatki.
kosmetyki. Tak, mamy takie dodatki, kosmetyki, jakieś tam takie małe, mniejsze rzeczy, których byśmy po prostu nie pokazywały w samym haulu ubraniowym, ponieważ takie haule ubraniowe też się pojawią niedługo na naszym kanale i myślimy, że będą ze dwa.
Dodatki, kosmetyki.
Tak, myślimy, że będą ze dwa takie haule,
Jeśli to podzielimy, to będą dwa, jeśli nie, to będzie jeden.
ale myślę, że raczej to podzielimy, ponieważ jak myślę sobie, że mam to wszystko montować i film ma trwać dla Was dokładnie pół godziny, to nie ma to żadnego sensu.
30 minut.
A więc bez zbędnego przedłużania po prostu zacznijmy.
Zacznij.
Aha, jeszcze tylko dodam, że niektóre rzeczy są ze Stanów, w sumie większość, 3/4, tak, nawet tak, 3/4 rzeczy będzie ze Stanów, które teraz tam kupiłam i po prostu chciałyśmy Wam to wszystko pokazać.
3/4. Pokaż. To zaczynaj.
Okej. Zaczniemy od eyelinera, który kupiłam właśnie w Stanach. Jest to zwykły czarny eyeliner w pisaku, wygląda tak. Szczerze Wam powiem, używałam go tylko raz i jestem z niego zadowolona, ponieważ bardzo fajnie maluje kreski. Po prostu za jednym pociągnięciem ręką ta kreska jest fajna i jest wyraźna, nie trzeba się tam męczyć, poprawiać, więc jest naprawdę jak najbardziej na plus.
Wygodne.
Kosztował chyba <laughs> $1, więc tak naprawdę za śmieszne pieniądze. New York Color, tak się nazywa ta cała firma. I jest to jakiś super black, więc jakiś tam super czarny i rzeczywiście tak jest.
Kolejną rzeczą jest EOS. Pewnie EOS już każdy doskonale zna.
No. Także mam tutaj swój EOS, ja jeszcze mam nierozpakowany, ponieważ jeszcze nie skończyłam swojego tamtego EOS-a. Julka z kolei jest wielką fanką i maniaczką tej oto pięknej, cudownej rzeczy, więc ona już kończy. Od razu dostała od <laughs> malina i granat. Wygląda tak, mam nadzieję, że będzie całkiem fajnie mi się sprawował.
Tak. Malowało. Kolejną rzeczą jest też rzecz z EOS-a i tym razem jest to krem balsam do rąk. Prezentuje się tak. I sprawuje się też ok. Choć klei się do rąk.
Znaczy uczucie po prostu, uczucie po nim jest takie, że jakby kleiły Wam się ręce.
<laughs> Jak ty to?
Ja na przykład tego strasznie nie lubię. Ja lubię, jak krem jest taki nawilżający mocno i po prostu tak się wchłania w tą skórę.
Tak. I się wchłania w tą Radek leci.
Następną rzeczą, jaką mamy Wam do pokazania, jest paletka z firmy ELF. Ja tą firmę generalnie kojarzyłam już wcześniej, dlatego że moja mama mi wcześniej zrobiła małe zakupy z tej firmy kosmetycznej, z tej marki. I powiem Wam szczerze, że ta firma jest naprawdę, jak dla mnie, bardzo w porządku. Ja generalnie nie jestem jakąś fanką makijażu. Kupiłam tą paletkę za $1, tak jak w sumie większość tych kosmetyków z Elfa. Prezentuje się ona tak. Tutaj, jak widzicie, są same takie kolory matowe i bardziej w brązach, beżach i tak dalej. Następną rzeczą, którą chcę Wam pokazać, są to okulary.
Jeszcze tu.
Wiem, wiem. Są to okulary przeciwsłoneczne. Wszystkie Wam może na sobie zaprezentujemy.
Nie, nie.
A ja tak, bo tak nie wiem, tak to dziwnie. Mamy trzy nowe pary, <laughs> trzy nowe. Mamy trzy pary nowych okularków. Pierwsze są takie, taki mają połysk niebieskich szkiełek.
Niebieski.
Myślę, że są bardzo ładne. Dobra, pierwsze się prezentują tak. Ja we wszystkich okularach wyglądam jak debil. I tutaj też tak się czuję.
Nie, właśnie ty we wszystkich dobrze. Ja wyglądam zawsze.
Drugie wyglądają tak. O.
Czarne oprawki.
Takie czarne, całe czarne. I powiem Wam szczerze, że te są jedne z moich ulubionych. Jedyny ich minus jest taki, że one mają tutaj, one są całe plastikowe, więc jak nosimy je tutaj na głowie, to czuć tak jakby taki ucisk i strasznie boli po nich głowa. I ostatnie wyglądają tak. Są dosyć podobne do tych pierwszych, tylko że nie mają tych szkiełek takich niebieskich. Inaczej przez nie widać. Wszystkie okulary pochodzą ze sklepu H&M.
H&M.
Myślę, że te wszystkie okulary będą również w Polsce w Waszych stacjonarnych H&M-ach, bo to jest sieciówka i oni mają praktycznie to samo.
Dokładnie tak. Kolejną rzeczą są to czokery Patrycji, które jej zakupiłam, bo mnie ubłagała. Kupiłam je w Stradivariusie za 36 zł. I ja tego nie noszę, Patrycja to lubi. No to niech nosi.
Mi się to strasznie podoba i uważam, że można fajnie urozmaicić całą stylizację właśnie takim dodatkiem. Jak najbardziej na plus. Następną rzeczą są klapki, które również kupiłam w H&M właśnie w Stanach. I myślę, że to też jest rzecz, która teraz <laughs> aktualnie coraz bardziej staje się modna. Nie wiem, Julka, to też jest taka rzecz, której właśnie Julka nie lubi, nie podobają się jej, mi z kolei bardzo. Są to takie te zwykłe klapeczki, pewnie je doskonale znacie.
Bo uważam, że są naprawdę fajne, są mega wygodne przede wszystkim. Kosztowały one albo 25, albo 30 dolarów.
Klapki te również japonki. Japonki. Są to japonki z Ralpha i wyglądają tak. Są całe czarne, tu mają biały znaczek i biały pasek
Ja je kupiłam w TK Maxie za jakieś, już to naprawdę nie pamiętam, ale coś około 20 czy tam 30 dolarów, nie więcej.
dolarów.
Chyba 30 dolarów.
Tak, czyli taka cena jak poprzedni.
Następną rzeczą jest czapka, taka baseballówka. Ja strasznie potrzebowałam, będąc w Stanach, czapki, ponieważ było mega gorąco, a ja oczywiście spakowałam się tak, jak nie powinnam. Zabrałam połowę rzeczy, które po prostu bez sensu.
Nie nosiłaś.
Czapka jest taka, my strasznie lubimy takie czapki, szczególnie na lato. Ta jest w kolorze granatu, ja Wam założę na siebie. No, czapka ma tutaj taki jakiś znaczek. Te czapki mi się kojarzą właśnie z takimi, jak chłopcy grają w baseballa albo coś.
Baseballa, no.
W Stanach to jest mega popularne, wszyscy noszą takie tego typu rzeczy, więc stwierdziłam, że je wezmę. <laughs> Pieniądze po prostu śmieszne, bo jedna czapka kosztowała około 5 dolarów, więc czemu by nie wziąć, co? Więc mamy jedną taką.
No i kolejna czapka. Jest to tym razem czapka taka mocno, mocno czerwona. Tutaj ma znaczek W, czyli pewnie Wisconsin, tak.
Wisconsin.
No i też kosztowała 5 dolarów i jest super.
5.
I też mi się kojarzy z tymi.
Tak.
Kolejną rzeczą jest to prostownica. Prostownica z firmy Remington. Oczywiście jest to prostownica zakupiona przez Patrycję też w Stanach, czyli ma ten przełącznik ich. Prostownica sprawuje się super.
Super.
Naprawdę prostuje włosy świetnie. Jest w takim kolorze śliwkowym. Takim śliwkowym, a w środku ma taki róż.
Pudrowy róż taki.
Tak. No i jest naprawdę godna polecenia.
Następną rzeczą jest już troszkę droższa rzecz, którą ja bardzo chciałam dostać od mojej mamy. Niestety nie miałam jak jej odebrać, więc dopiero kiedy pojechałam do Stanów, mogłam to dostać w swoje ręce. I jest to Kindle. Jest to Kindle, który też bardzo dawno chciałam dostać. W środku etui także wybrałam sobie na eBayu.
Ja już o tym Kindle'u słyszę i słyszę.
Przepraszam, etui wybrane zostało na Amazonie, więc obecnie mam jedno takie i myślę, że jest bardzo ładne. Ja sama je wybierałam przez internet, mówię mamie to, to, to i jest to.
I jest.
Ceny Wam nie powiem, bo nawet nie mam pojęcia, ale na pewno możecie sobie sprawdzić na internecie, ile to kosztuje. Ja nie chcę Was wprowadzać w błąd.
Tak. To teraz przechodzimy do zakupów z Victoria's Secret i chyba mamy najwięcej.
Tych rzeczy teraz.
Chyba tak.
Więc nie ma co przedłużać, przechodzimy do sedna.
Zaopatrzyłyśmy się w kilka takich różnych kosmetyczek. Pierwsza jest taka w kolorkach takich niebiesko-złotych, niebiesko-złoto-białych. Jak dla mnie jest bardzo ładna. Środek tej kosmetyczki jest również niebieski, więc tak prezentuje się cała kosmetyczka. Jej cena to 18 dolarów.
Kolejną kosmetyczką jest już kosmetyczka troszkę większa i o innym kształcie. Jest to kosmetyczka przezroczysta z takimi tutaj różyczkami. I kosztowała?
Ona kosztowała chyba tak samo 20 albo 18.
Tak.
Następną kosmetyczką, już ostatnią, jest pewnie <laughs> taka kosmetyczka wszystkim najbardziej znana, popularna, w mega znanym wszystkim wzorze. Wygląda tak z bliska, również ma tutaj logo Victoria's Secret. Rozpinana, tak jak wszystkie, w środku jest taka kropkowana i jej koszt to 16 dolarów. Bardzo fajna, przynajmniej moim zdaniem. Następną rzeczą będzie torebka na plażę, którą kupiłam sobie i Julce. Dlatego, że stwierdziłam, <laughs> że po pierwsze, najważniejszym powodem jest to, że zawsze się zgubimy, zawsze nie możemy się znaleźć, ona gdzieś poleci, ja gdzieś polecę i potem się nie znajdziemy, więc kupiłam <laughs> nam torebki, które nam pomogą w rozwiązaniu tego jakże wielkiego problemu. Torby prezentują się tak. Mają, słuchajcie, bardzo fajną strukturę, bo one są zrobione jak ręcznik.
Materiał.
Jak się je dotyka, to jest jak ręcznik. Mają super logo, takie wygrawerowane, można powiedzieć, Victoria's Secret.
No tak.
Środek ich wygląda tak, są mega, tak, są mega pojemne.
Mają takie paski kolorowe.
Widać, że to są takie torby plażowe, dlatego że właśnie nawet ten środek jest przystosowany do tego, żeby mieć tutaj mokrą jakąś, mokry ręcznik, tak, czy coś w tym stylu.
Plażowe. Ręcznik. Kolejną rzeczą jest case na Patrycji telefon. Jest to case również z Victorii. Jest przezroczysty, ale tutaj na obramówkach i ma takie paski w kolorze miętowym. I tutaj ma takie napisy Tropic like it's hot. O, trudno było mi przeczytać, tak?
Tyłem.
Tyłem. I prezentuje się bardzo ładnie na telefonie. Case kosztował 12 dolarów.
Jeżeli już jesteśmy przy case'ach, ja także Wam pokażę case, który kupiłam też na mój telefon.
No.
Case wygląda tak, myślę, że też bardzo popularny wzór i chyba wszystkim dobrze znany. Kosztował 20 dolarów. W razie case jest gumowy.
Następną rzeczą jest to strój kąpielowy i jeśli ma to kogoś urazić, że pokazujemy stroje, to przewincie.
Przewincie.
Tak, bo wiemy, że nie każdy to lubi. Strój jest również z Victoria's Secret i góra prezentuje się tak. Czyli jest cały czarny, dół od stroju prezentuje się tak.
Majtki są z wysokim stanem po prostu.
Tak, żebyście sobie nie myśleli, że to takie galotki, więc jest z wysokim stanem.
Że jakieś babcine. Jeżeli chodzi o stroje kąpielowe z Victorii, ja zakupiłam także jeszcze jedną górę. Góra wygląda tak. Myślę, że bardzo ładnie i szczerze powiem Wam, że na tej górze dzieje się tyle, że na majtkach już <laughs> chyba raczej nie musi, bo szczerze powiedziawszy wystarczy, że założymy sobie po prostu czarny dół do takiego stroju i będzie to fajnie ze sobą się łączyło.
Kolejną rzeczą jest to mgiełka. Mgiełka o tak cudownym zapachu, że ja się zakochałam. Mgiełka nie jest to z tej serii takich dużych, jest to mała, do torebki, idealna.
Dokładnie.
No i co tu więcej mówić? Kosztowała ile, Patrycja?
Nie pamiętam, ale coś około 10 dolarów.
Coś takiego.
Coś takiego.
Angels Only pod.
Ja mam z kolei tutaj mgiełkę już tych dużych rozmiarów, bo tamta ma 75 ml, ta ma 250.
Kolejną rzeczą są to takie również mini perfumy do torebki. Prezentują się tak. Możecie tutaj zobaczyć.
Ja mam też właśnie takie jedne i te mi się bardziej podobają. Julce na przykład podobają się tamte Amite.
Mi się bardziej tamte.
One mają zapach, słuchajcie, takiego kokosu. Normalnie taki kokos piękny. Ach, są super.
Ja.
I one mają właśnie, to jest ich plus, że są takie małe, bo możemy je zawsze wrzucić do torebki.
Następną rzeczą jest to błyszczyk. Błyszczyk o wakacyjnym kolorze. Jest to taki piękny róż.
Następną rzeczą jest, a raczej są perfumy, które ja dostałam w prezencie. Są one bardzo ładne, mają naprawdę przecudowny zapach. Perfumy wyglądają tak, są naprawdę dosyć spore. Buteleczka jest, myślę, bardzo ładna, przesłodka. Wygląda tak, jest ozdobiona takim wzorem jak samo pudełko. Na przodzie oczywiście jest logo Victorii. Mają cudowne, po prostu tutaj, zobaczcie, jest takie piękne zapięcie i taka śliczna kokardka. I już ostatnią rzeczą, jaką sobie zakupiłyśmy, w sumie to ja zakupiłam, też jest to zestaw bielizny, więc jeżeli nie lubicie, <laughs> nie tolerujecie tego, to po prostu już możecie wyłączyć film, bo to już jest ostatnia rzecz, którą mamy Wam do pokazania. Jest to komplet z Calvina Kleina, no pewnie Pewnie wszyscy, o Jezu, w ogóle nie jesteście oryginalne i tak dalej, bo każdy to ma. No dobra, każdy to ma, my tego nie miałyśmy, chciałyśmy to mieć, więc teraz mamy. Zawsze chodzimy na tańce i teraz jest gorąco, jest lato, więc jest to okres na właśnie noszenie tego typu staników sportowych na zajęcia. Jeżeli chodzi o majteczki, zwykłe bokserki.
Bokserki. Filmik dobiegł końca, wytrwanym. Bijemy brawa. Mamy nadzieję, że filmik przypadł Wam do gustu i dacie nam łapeczkę w górę. Czekamy też na Wasze komentarze i jeśli chcecie zostać z nami na dłużej, a nas jeszcze nie subskrybujecie, to chętnie zapraszamy do subskrybowania naszego kanału.
Tak, subskrypcja jest darmowa, więc tylko będziecie informowani o dalszych naszych filmikach, kiedy coś wstawiłyśmy. Więc mamy nadzieję, że tego typu film Wam się spodobał i do zobaczenia już wkrótce, niedługo w następnym filmiku.
Mua!